Hej, cześć, siemano wszystkim kochani, z tej strony TheKubson. Witajcie w zwiastunie fabularnym z Marvela Spidermana 2. Słuchajcie, jakby co, zwiastun odbył się, pierwszy gameplay z Marvel Spider-Man odbył się na moim kanale, co mogę wam powiedzieć, 2,5 tysięcy wyświetleń było na moim kanale, prawie 30 tego lajków było, chyba 30 prawie, ale dzisiaj, nie wiem, zobaczymy, czy pobijemy rekord, ale powiem wam tyle, że będzie naprawdę szokująco, naprawdę szokująco, naprawdę. Nie wiem, jak to będzie, ale zaraz tego odpalimy sobie i przechodzimy sobie do odcinka, więc zostawcie to łapki do góry, sobie z tam na dole i odpalamy. <laughs> Lecimy.
A lot's happened in the last 10 years.
A, bym zapomniał. Napisy. Czekaj, tu napisy. Tłumaczenie, please. Jest. Polski. Dobra, jeszcze raz.
A lot's happened in the last 10 years. It's a miracle I'm even sitting here now.
Czy to jest Harry Osborn?
I got a second chance. And I'm gonna take advantage of that.
<gasps> To on!
But I need you with me, Pete.
O!
We're gonna heal the world.
U, zapowiada się coś ciekawe. Let's go!
Guys, this is my best friend, Harry.
Hey, good to meet you.
New job, huh? Still gonna have time for tutoring?
We'll figure it out.
Yo! Nice. Co do wafla!
You know there were bears in these woods? Yeah. Hey, MJ, I have another name for you. Kraven. But he's here on some kind of hunt.
You know, if you need me, I'm just a call away.
Lee, you don't know what you took from me.
O mój Boże! To jest to! Marzyłem o tym przez naprawdę 5 lat. Marzyłem o tym przez prawie 5 lat. Zemsta Milesa Moralesa na mordercy jego ojca. Jezus, naprawdę. Jeżeli naprawdę będzie walka naprawdę pomiędzy Milesem a Martinem Lee, Jezus Maria, to będzie naprawdę szokujące, naprawdę. Będzie zawierała mi dech w piersiach. Dosłownie. Jezus Maria i... Czy to jest Yuri Watanabe? What? What the fuck? Jo! Dalej, lecimy dalej, lecimy dalej. Jo!
All Miles talks about is how to be a better Spider-Man. How to help you.
What the hell's going on with Pete?
He's not himself. Go help him.
Jezu, jeszcze ta walka!
This was our dream.
Wow!
Going to lose him.
We're going to kill. Yo! Let's go! What the hell? Yo! Yo! Jo, nie, to nie. Jo, nie, to wyszło naprawdę poza skalę. Jezus Maria, wyszło mi to poza skalę. Jezus Maria, pójdźmy sobie jeszcze raz, od początku, żeby nie było. Włączę sobie oczywiście napisy, żeby nie było. Co mogę wam powiedzieć? Jezus Maria. Pierwsza naprawdę twarz Harry'ego Pottera, znaczy Osborna, jest naprawdę całkiem szokująca. Widzę go naprawdę po mnóstwo cutscenkach, po, raczej trzech? Trzech? Tak. Pierwszy na samym początku, no, Spidermana jedynki. Widzieliśmy zdjęcie z Peterem, MJ i Harrym, jak byli gdzieś w liceum. Druga to była to druga cutscenka, czyli końcowa. I jak Harry Osborn był w jakimś ukrytym, raczej tego, jakiejś kapsuli, gdzie był zainfekowany no symbiontem. I trzeci to był, jak Harry patrzy i jak Osborn z doktorem Connorsem przebywają jakąś rozmowę, żeby wypuścić Harry'ego na wolność. Jezus Maria, i tak wygląda Harry Osborn po tylu takich, nie wiem, scenach? O mój Boże. Naprawdę to jest naprawdę szokujące. Co mogę wam powiedzieć jeszcze? Twarz, no, Peter się nie zmieniła, ale niestety włosy troszeczkę tak, naprawdę styl najnowszy, że widać, że naprawdę Peter naprawdę ma nowy styl, jakby był, nie wiem, z jakimś związkiem, chyba z symbiontem, ponieważ ma skrócone włosy, ale nie wiem, czy to naprawdę tak stuwa jest, naprawdę, tak potwierdzone, ale naprawdę, co dalej? Oczywiście, co mogę wam powiedzieć? Nowy wygląd Milesa naprawdę niezły jest. Co jeszcze? Włosy naprawdę są niesamowite. Uwielbiam to naprawdę jego włosy dosłownie przepotężne naprawdę. To jest naprawdę przepotężne. O matko, co jeszcze? A przejdźmy troszeczkę dalej. To jest nowy poziom. To jest nowy poziom MJ, dosłownie. To jest zmieniona twarz, nie. To jest zmieniona twarz naprawdę dla MJ. Chryste Panie. O mój Boże. To nieźle wygląda, całkiem zajebiście wygląda naprawdę. Nie będę kłamał was. Nie będę was kłamał, dosłownie. O matko. Ale jeszcze Peter w tuxedo. Jezus Maria, jak on wygląda dosłownie. Tak naprawdę zajebiście wygląda. Ale wiecie, co naprawdę mnie porwało?
Know what you took from me.
Jak Martin Lee jak Miles widzi mordercę swojego własnego ojca, to naprawdę było zajebiste, to było naprawdę zajebiste. O matko. I naprawdę jeszcze Yuri Watanabe, czyli Wrath, będzie w grze. Chyba jako będzie główny boss lub boss tego poboczny chyba? Nie wiem, ale się naprawdę okazuje, że naprawdę to będzie naprawdę coś zajebistego naprawdę. Mam naprawdę brak słów, ludzie. Brak słów mam. Co jeszcze? No, figura, no oczywiście matki, matki Milesa naprawdę też się nic nie zmieniła, ale naprawdę nie widać jej twarz, więc low, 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 low. Tyle wam powiem. Ale co jeszcze nie zabrało, że to, że o, taka scenka mnie zabrała. Jo, dosłownie, to było naprawdę zajebiste. I to jeszcze ta scenka końcowa. Patrzcie. No, Jezus Maria, te oczy, te zęby, te język, ten symbol, ta charakter, ten cały charakter jest naprawdę taki poza skalą mi naprawdę wybiła, dosłownie, to jest naprawdę Venom, który naprawdę ludzie chcieli przez prawie 5 lat i to jest to, to jest to, to jest dosłownie to. O mój Boże, dosłownie, to jest przepotężne. Dobra, co mamy jeszcze? A, właśnie, jeszcze mamy zwiastun, jest tego, oczywiście showcase z limitowanej edycji PS5, więc zaraz wam pokażę. Dobra ludzie, już mamy tutaj, więc możemy zaczynać oglądać. Jak zwykle.
Miles! I need your help!
O!
What is this
I mi się zacięło.
stuff?
Czekajcie, lepiej proszę sobie, nie wiem, w 10 tysięcy, bo lepiej będzie mi dla mnie. Jeszcze raz.
Miles! I need your help!
O!
What is this stuff?
Jezu, ta rozmowa to będzie chyba...
Wait, Pete, I got an idea.
Wow!
One more time! On three! 1, 2, 3!
Jezus ma... O mój Boże, jak on to wygląda, jak konsola wygląda, dosłownie przepotężna. Nie, czarno-czerwony jeszcze z symbolem pająka. O mój Boże, to jest naprawdę coś naprawdę zarybistego. Jeszcze ten pad, o mój Boże.
O mój Boże. O mój Boże. Jaka będzie data? Dajcie mi datę, dajcie mi datę. O, mamy. Jest pakiet cały. Cały pakiet tego będzie 1 września 2023. O mój Boże. Czyli można wcześniej kupić? Jo, ale jeżeli... Ale tego. Marvel Spider-Man 2 będzie 20 października. Jezus Maria, Jezus Maria. O mój Boże, mówię wam od razu. Będę kupywał tą konsolę. Mówię wam od razu. Mówię wam od razu. Będę kupywał tą konsolę. Co jeszcze? A, jeszcze był jeden komentarz pod tym filmem, gdzie robiłem reakcję na pierwszy gameplay z Marvelsa Spidermana 2. No to już wam będę czytał. Już wam zaraz będę czytał. A tylko muszę otworzyć tą swoją i mądrą stronkę, znaczy apkę. Dobra. Dobra, już wam zaraz mówię. A więcej komentarzy, please. Do sprawdzenia. O! Jest! Są dwie komentarze, przepraszam. Jest jeden komentarz, kiedy ten Spider-Man wyjdzie na PC-ta. Tego to jeszcze nie wiem, to ci powiem. I jeszcze, czy nagram z tego odcinki. I mówię wam od razu. Jeżeli ta konsola wyjdzie, to ją kupię lub nie. Jeżeli będzie wychodziła na PC-ta ta gra, to kupię i ją będę wam opublikował codziennie. Jeżeli się uda. Więc kochani, dzięki was za oglądanie, za ten film. Mam nadzieję, że to się wam spodobało. Trzymajcie się i nara.